Witam Państwa w kolejnym odcinku poświęconym oprawom firmy Norlys. Dzisiaj zaprezentujemy Państwu oprawę Larvik. Jest to oprawa inspirowana stylem skandynawskim. Oprawa wykonana ze stali ocynkowanej ogniowo, jak również malowanej proszkowo. W skład oprawy wchodzi klosz z poliwęglanu ze stabilizacją UV. W standardzie oprawa wykonana jest trzonkiem E27 o klasie ochronności IP55. Teraz zaprezentuję Państwu, w jaki sposób zostaje dostarczona oprawa do klienta i co zawiera opakowanie. Opakowanie zawiera instrukcję montażu, klosz zapakowany w dodatkowe pudełko, aby nie uszkodził się podczas transportu, oraz samą oprawę. Oprawa dodatkowo zabezpieczona jest w worek, żeby nie było żadnych przetarć. Do zamontowania tej oprawy będzie nam potrzebna poziomica, znacznik do oznaczenia miejsc wiercenia pod puszkę elektryczną, jak również kołki rozporowe. W celu zamontowania oprawy w pierwszej kolejności demontujemy puszkę elektryczną, którą następnie montujemy na elewacji budynku. Aby zdemontować puszkę, musimy usunąć dwie nakrętki i wysunąć puszkę z oprawy. W puszce zaznaczone są cztery otwory, w których będziemy montować kołki. W naszym przypadku oprawa jest montowana do elewacji drewnianej, więc nie musimy wykorzystywać kołków rozporowych, stosujemy tylko wkręty do drewna. W innym przypadku musimy odmierzyć otwory montażu, wywiercić i zamontować kołki rozporowe. Teraz przejdziemy do montażu oprawy do puszki. Podczas montażu pamiętamy, aby przewód był przeprowadzony przez uszczelkę zgodnie z instrukcją. Za pomocą kostki szybkiego montażu podpinamy oprawę.
I za pomocą dwóch nakrętek montujemy oprawę do puszki elektrycznej. Do tak zamontowanej oprawy następnie montujemy źródło światła. I całość oprawy zabezpieczamy kloszem. Przypominamy, że oprawa powinna być zamontowana przez osobę wykwalifikowaną. Po prawidłowym zamontowaniu możemy bezpiecznie użytkować oprawę. Dziękuję Państwu za uwagę.